Coś na rozruszanie i przypomnienie, jak działają logarytmy w dwóch trudniejszych przykładach z zastosowaniem jednych z najważniejszych wzorów z logarytmów na rozszerzeniu. Czyli mamy tutaj pierwszy przykład. Logarytm, który znajduje się w potędze, więc my mamy świadomość, że będziemy musieli zastosować wzór, który mianowicie będzie wyglądał w ten sposób. Czyli a logarytm tego samego stopnia co podstawa z b to jest po prostu b. Czyli dążymy do tej samej podstawy, co jest w logarytmie. Podstawy wykładniczej oczywiście. Czyli zero przecinek dwa zamieniam najpierw na ułamek jako jedna piąta do potęgi logarytm pięć z szesnastu plus dwa. Zamieniam sobie to na piątkę, czyli odwracam, a odwrócenie oznacza minus w potędze, czyli to jest pięć do minus pierwszej. I to wszystko jest jeszcze w potędze. Nawias oczywiście dla potęg oznacza mnożenie, czyli mogę zapisać, że to jest pięć do minus logarytm piątego stopnia z szesnastu minus dwa. I teraz należy to sobie rozdzielić. Chyba że minus dwójkę, albo po prostu dwójkę zamieniam na logarytm, albo sobie rozdzielam, bo odejmowanie w potędze oznacza dzielenie, czyli mogę zapisać to w ten sposób. pięć do szesnastej, czyli to dzielenie, to odejmowanie zapiszę jako dzielenie. To jest wtedy pięć do potęgi drugiej. To, czego jeszcze się muszę pozbyć, to przeszkadza mi ten minus, który on mm, świadczy, że to jest jakby minus jedynka, więc minus jedynka zgodnie z własnością, którą mogę sobie zapisać też tutaj dla przypomnienia, jeżeli mam na przykład minus trzy logarytm piątego stopnia z dwóch, to ta minus trójka po prostu wędruje do potęgi tej liczby, która znajduje się w logarytmie. Więc tak to sobie uczynię tutaj. Czyli to będzie pięć do potęgi logarytm piątego stopnia z szesnastu do minus pierwszej. Czyli tutaj poszło. No i resztę przepisuję. Tu już mogę zastosować ten wzór, bo mam wspólną podstawę wykładniczą i podstawę logarytmiczną, tak jak jest tutaj w tym wzorze. Czyli to już nam zostanie po prostu szesnaście do minus pierwszej.
dzielone na dwadzieścia pięć, czyli to jest nic innego jak jedna szesnasta razy jedna dwudziesta piąta, czyli daje wynik jeden na czterysta. No i przykład B. Mamy różne podstawy, więc będę musiał, musiał zastosować inny wzór, czyli mianowicie wzór na zamianę podstaw, czyli przykładowo, jeżeli mam coś takiego i chcę sobie utworzyć podstawę piątkę, to na żywca sobie tworzę podstawę piątkę, pamiętając tylko o głównej zasadzie, że liczba z góry idzie do góry, a liczba z dołu idzie do dołu, czyli wtedy byśmy mieli tutaj dwójkę, a tutaj trójkę. I w ten sposób mogę sobie zamieniać podstawy na cokolwiek tylko chcę. Więc będę zapisywał sobie tutaj na dole. Czyli ja sobie zrobię, że będę sprowadzał wszystko do trójki, więc pierwszy ułamek przepisuję. Tu od razu sobie zamienię na mnożenie. Może najpierw zamienię na mnożenie, a potem przystąpię do zamiany podstaw. Tutaj mogę od razu wykonać wzór na zamianę podstaw, czyli będę miał logarytm trzeciego stopnia, tutaj też logarytm trzeciego stopnia, tutaj ten większy ułamek i tutaj tak samo logarytm trzeciego stopnia na logarytm trzeciego stopnia. I teraz tak, szesnastka idzie do góry, siódemka do dołu, tutaj trzynastka do góry, siódemka do dołu. Mamy piramidki, więc mogę sobie piramidki od razu skrócić. Przepisuję na razie. No i tutaj też wzór na zamianę podstaw, czyli zamieniam na logarytm trzeciego stopnia.
I tak, trzynastka idzie do góry, piątka do dołu, siódemka idzie do góry, piątka do dołu. I znowu mam piramidki, czyli to mi się skróci. Tu mi zostało to, dzielone na to. <clears throat> Czyli zostaje mi po przepisaniu, to sobie skopiuję, trzeciego stopnia z trzynastu na logarytm trzeciego stopnia z siedmiu. I to też sobie skopiuję. No i to jest mnożenie, więc mogę sobie skrócić. To skracam z tym, to skracam z tym i zostaje mi po prostu, przepiszę sobie już tutaj, logarytm trzy z szesnastu na górze, logarytm trzy z dwóch na dole i mogę zastosować ten wzór, który mamy tutaj, ten pierwszy, czyli nie ten, nie ten, źle pokazałem, o ten mam na myśli, o ten trzeci, czyli w drugą stronę. Mam wspólne podstawy w ułamku, w tych logarytmach, więc mogę zapisać równie dobrze, że to jest logarytm drugiego stopnia z szesnastu po prostu, czyli daje nam to cztery. Jeśli chcesz uczyć się systemowo bez chaosu, pod filmem masz link do darmowego webinaru.